Nie no, Majki, ten program to było coś niesamowitego!
E, no właśnie, całe szczęście, że już się skończył, bo chciałbym się pobawić w końcu na zewnątrz może. O, tak, tak, tak.
No, możemy ogólnie, możemy się pobawić jak najbardziej, widzowie, <laughs> idziemy pograć w piłkę, bo na dworzu jest bardzo ciepło.
O, piłka!
Musimy iść, tak jest.
Tak jest. Piłka to jest super pomysł, Niko.
Dobra, yy...
Okej.
Halo?
Wy dwaj!
Eee, znasz ją?
Co, co, co? Nie, nie znam, nie znam właśnie.
O.
Eee, to ona... Czemu pani weszła do nas do domu?
Eee, o co pani chodzi?
O.
O co tu chodzi, Majki?
Eee, co to było?
Kto to jest?
O.
Czemu ona tak dziwnie dyszy?
Eee, ja nie wiem, o co chodzi.
Wy macie stąd zniknąć!
A co? Eee, a dlaczego zniknąć?
Co? Eee, co ona mówi?
O co chodzi?
O, nie chcę was tu widzieć!
Ale jak to my tu mieszkamy przecież?
Jakaś obca baba przychodzi i mówi, że mamy tu nie mieszkać?
Nie, was tu nie powinno być!
Ale
A
Ale jak?
dlaczego?
jak nie znikniecie, to wszystko zniszczę, całą tą wioskę!
Co?
<laughs> Co ona mówi?
Wszystko zostanie zniszczone!
<laughs> E, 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 o, o, e.
Ej, widzowie, co to jest? Co to jest za jakaś czarna dziura? Yy...
Wszystko zostanie pochłonięte razem z
Yy,
E, ja się za to
wami!
zobacz, ona ma jakąś różdżkę, o co tutaj chodzi?
ukryję, Niko.
Jak za mną? A, co to jest?
O, ej! Co to miało być w ogóle?
E, co to było?
E,
A masz!
Ona czymś strzela!
ej, co to jest?
Dobra, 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 ała, przestań, przestań, przestań!
Dobra, pani... E, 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 e.
Dobra, uciekamy, będziemy, wyprowadzimy się, wyprowadzimy się, dobra, dobra, wyprowadzamy się!
Tak, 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 tylko pani... E, nie niszczy pani wioski.
Już, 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 spokojnie, spokojnie, zbieramy swoje rzeczy, już, spokojnie!
Wow, ona...
A masz ty!
Ona niszczy tu domek, Niko.
No dobra, dobra, już, już się, już ten. Chodź szybko, Majki, idziemy pakować się, no bo ona będzie zniszczy, zniszczy całą Smilandię!
O nie, ja nie chcę, żeby Smilandia została zniszczona, Niko, ale...
Ja też nie, ale no to chyba będziemy musieli uciekać z tej wioski, no bo, no bo ono nam kazała, jak nie to zniszczy całą wioskę!
Ale... Ale ja nie chcę stąd uciekać, Niko, przecież to jest nasz domek, o nie.
No ja wiem, Majki, ale żeby ratować innych, czyli całą resztę naszych przyjaciół, to będziemy musieli, będziemy musieli się pożegnać ze Smilandią, widzowie.
O nie, dla naszych przyjaciół musimy to zrobić, o, o.
Tak, to prawda. Musimy ratować naszych przyjaciół, widzowie. No niestety musimy się pożegnać ze Smilandią. Będziemy za każdym z was tęsknić, za tobą, tobą, tobą i tobą i za wszystkimi.
I jeszcze za tobą!
I za tobą też, właśnie.
Okej, dobra.
Dobra, widzowie, dobra, to ja pakuję swoje rzeczy. Majki, idź do domku do siebie, pakuj też swoje rzeczy. Dobra, widzowie, pakuję, pakuję, pakuję.
Dobra, biegnę szybko do siebie.
Dobra, widzowie, spakowałem swoje rzeczy tutaj w plecaczek i no, <laughs> będę musiał szybko uciekać. Dobra, Majki, idę szybko do Majkiego. Majki, Majki, spakowałeś się już?
E, Niko, tak, mam plecak spakowany, mam parę rzeczy tam załadowanych.
O, dobra, już założę. O, jaki masz fajny plecak.
Tak jest, ze smajslow kropka p l.
No, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Ja mam taki zielony, ale to chyba załatwisz mi kiedyś taki, co?
No pewnie, Niko, oczywiście, że ci załatwię, tylko właśnie zielony, bo jest jeszcze zielony fajny.
Super, super. O, to bardzo dobrze. A wy, jeżeli chcecie takie plecaczki, to wpadajcie na smajslow kropka p l i zobaczcie sobie takie fajne plecaczki. Dobra, tej wiedźmy na razie nie ma. Dobra, masz samochód, Majki?
Tak, mam samochód, wszystko mam gotowe, tylko zastanawiam się, czy jeszcze czegoś nie spakować, wiesz, Niko?
No to dawaj, to dawaj. Hmm, ale co będziemy mogli spakować?
Poczekaj. Hmm, ja poszukam tutaj może po skrzynkach, będę miał coś potrzebnego, tutaj może jeszcze jakieś jedzonko czy coś.
Dobra, to ja odpalę samochód, okej?
Dobra, to odpalaj powoli samochód, tak, tak, tutaj mam.
Dobra, widzowie, zobaczcie, wchodzę do garażu do Majkiego, tutaj ma samochód ukryty i będę musiał nim wyjechać, pach, pach, dobra. Przygotuję samochód, no bo widzowie, musimy jak najszybciej uciekać z tej Smilandii, bo ta wiedźma Nas normalnie zniszczy i zniszczy naszych wszystkich przyjaciół i naszą wioskę.
O nie!
Dobra, Majki, chodź, chodź, już musimy uciekać.
E, poczekaj, no jeszcze się spakuję, no jeszcze nie chcę tak szybko stąd uciekać, Niko.
No ja rozumiem, ale no nie możemy już tutaj zostać dłużej. Chodź, Majki, chodź. Ja cię kręcę, no nie mogę.
Niko, a wziąłeś szczoteczkę do zębów?
Tak? Tak, wziąłem, wziąłem. E, o, Smajslow, o, cze cześć Smajslow.
Na pewno?
Ej, zaraz, a gdzie wy jedziecie? Po co się pakujecie? Dokąd? Po co?
Słuchaj, Smajslow, no my, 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 my wyjeżdżamy ze Smilandii ogólnie. No, no bo, no bo my wyjeżdżamy, bo z Majkim lecimy na wakacje, tak, le, my lecimy na wakacje, nie, Majki?
To wakacje? Ale przecież wakacje się skończyły. Ej, zaraz, zaraz, coś mi tutaj nie pasuje.
E, tak, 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 e, Smajslow, lecimy na wakacje właśnie i nie mamy czasu, musimy się pakować, Smajslow, więc... E, e, papa!
Tak, tak, to prawda. Tak, papa, Smajslow.
Coś mi tutaj śmierdzi. Co oni pojechali, ale gdzie? Dokąd? Po co? Na co? Dziwne.
Dobra, chodź, Majki, ma szybko, Smajslow poszedł, bo on uwierzył w to, że my lecimy na wakacje. E, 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 Lumi, gdzie ty jesteś?
Chłopaki! Chłopaki, hej!
O, Lumi, ej, Majki, Lumi przyszła!
Tak, widzę, ale jeszcze tutaj biorę rzeczy z...
Cześć! Wow, co tu się stało?
E, wiesz co, bo będziemy mieć remont i my ten, my wyjeżdżamy na wakacje.
Remont, tak!
A, okej, bo ja upiekłam ciasteczko i chciałam się podzielić z
Tak, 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 tak.
E, no, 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 no,
wami.
O, jakie pyszne!
dobra, no, no dobra, dobra, to Majki weź sobie zjedz.
Mm.
Dobra, dobra.
Zawsze jak coś upiekę dobrego, to wam dam.
Mm, mm.
I myślałam, że może coś porobimy dzisiaj razem.
Słuchaj, my, my nie mamy czasu, musimy jechać.
Y, my nie mamy czasu.
Sorry, sorki, Lumi, sorki, sorki.
A, a gdzie jedziecie?
Y,
Eee, nie wiem, w góry, w góry, w góry.
W góry?
y, tak! Y, w góry, takie wysokie, o.
Okej. A za, a na, na ile? Ile ci nie zobaczę?
Eee, nie wiemy, nie wiemy.
Y, y, na zawsze!
Eee,
Tak, tak,
co?
<laughs>
<laughs> a takie, wiesz, takie śmieszne to. Dobra, Majki, szybko ładuj się do
Tak.
Taki żart.
samochodu. Tak, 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 tak.
<laughs> Dobra, okej. To miłych
Majki, prowadź.
Dobra, dobra.
wakacji, przyjaciele!
No, dobra, no na razie. No, cześć, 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 cześć.
No, papa, Louis, papa.
No i widzowie, wyjeżdżamy, no musimy wyjechać ze Smilandii, no bo ta wiedźma normalnie nam powiedziała, że musimy wyjechać.
Stójcie!
Co? Co? Ej, co to? Ej, to Lumi i Smajslow, oni jadą za nami.
Oni, oni jadą za nami, nie, musimy, musimy, Niko, musimy uciekać.
Nie możecie za nami jechać. No nie.
Nie możecie tak sobie wyjechać i nie powiedzieć, za ile wrócicie! Zatrzymajcie się!
Ale wy nie możecie za nami jechać, my musimy opuścić Smilandię, wy tego nie rozumiecie.
Ale jesteście naszymi przyjaciółmi, nie możecie tak sobie wyjeżdżać, kiedy chcecie! No ej, porozmawiajmy, wracajcie tu!
Nie możemy, Lumi, przepraszamy, naprawdę nie możemy. Oni, oni nas ciągle śledzą.
Ej, no nie róbcie tak!
Dobra, spróbuję ich zgubić, Niko, uwaga, bam.
Naprawdę. Dobra, zgub ich jakoś albo od razu jedź na to lotnisko, wsiadamy szybko do samolotu. Dawaj, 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 jak najszybciej, bo oni za nami ciągle jadą.
Tak, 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 uwaga, dobra, przejadę tak.
My nie możemy im powiedzieć, widzowie, o co chodzi.
Majki, Niko!
O nie, o nie, o nie, o nie, Majki, dawaj szybko pod samolot, pod samolot, pod samolot, jak najszybciej, bo on czeka już na nas ten samolot nasz.
Chyba się udało. Tak, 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 dobra.
Dobra, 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 chodź szybko.
Szybko, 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 szybko. Czekaj, ja zaparkuję tak, żeby...
Dobra. Parkuj, parkuj, parkuj już, parkuj już!
O, o. Dobra, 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 już.
Parkuj, dobra, dobra, idziemy, biegniemy, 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 biegniemy.
Do samolotu szybko, Niko!
Tak, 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 szybko, szybko. O nie, o nie, o nie, oni, oni jadą, oni jadą, tylko nie wiem gdzie, o, tam są,
O, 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 o.
Majki, Niko, gdzie wy idziecie?
jadą, jadzie SmileSlow, jedzie Lumi, dobra.
Co to za samolot?
Lumi, słuchaj, nie, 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 wy nie możecie, wy nie możecie nas normalnie
Co to za lotnisko? Ej, co tu jest grane?
Szybko, szybko do samolotu, do samolotu, jak wyjdziecie, to my też, my też lecimy, prawda, Smajslow?
zatrzymać. O nie. Nie, nie możecie, nie możecie tego zrobić.
Ale zaraz, przyjaciele, nie zostawiajcie nas!
Dobra, my wsiadamy do samolotu zaraz.
A co ze Smilandią?
Dobra, wsi- wsiadamy, wsiadamy szybko.
Co z ekipą?
Jesteśmy już w samolocie, Majki, zobacz, oni ciągle
Niko, Majki!
Nie
stoją tutaj.
Nie, Niko,
odlatujcie, no
Musimy, musimy lecieć, musimy, papa!
Majki, nie zostawiajcie nas! Majki, Niko!
I odlecieliśmy, Majki.
<laughs>
O, o, ej, chyba, chyba będzie kapitan mówił.
O, o.
Kapitanie?
Witam na pokładzie linii
E, o?
Eee.
lotniczych Wiedźmowy Samolocik.
E, Majki?
Co? Ja poznaję ten głos. Eee.
Ja też, czy to, czy, to, to, czy to nie jest...
Życzę Państwu przyjemnej podróży.
O. O nie, Majki! Czy to nie ta wiedźma jest kierowcą tego samolotu?
O nie, tylko nie to!
Nie! Ej, my lecimy z tą wiedźmą, masakro! Zobacz, jak my jesteśmy wysoko, Majki!
O, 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 i jak my teraz uciekniemy, Niko? Nie mamy jak.
Nie mam zielonego pojęcia, przecież ja nie umiem latać!
E, dokąd ona nas bierze, Niko?
Nie mam zielonego pojęcia. E, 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 jakoś tak dziwnie się czuję, jakbyśmy, jakbyśmy spadali? E, nie wiem o co tu...
O, tak mi się podnosi wszystko w brzuchu, Niko. O, o, o.
Tak, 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 mi też! Oj, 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 nie wiem o co chodzi! Majki, ona chyba to specjalnie robi!
Boże. O nie, a co jeżeli... O nie, o nie, o nie, jesteśmy tak wysoko i się zniżamy.
O nie, o nie, o nie!
O, o, o.
O nie, o nie, o nie! O, my spadamy w dół! Majki! O nie, o nie!
A, trzymaj się, Niko!
Jak mam się trzymać czego?
Eee, zapnij pasy może, o!
A, pasy, dobra, pasy zapione! A, spadamy w dół! O nie! O nie! Jesteśmy prawie na ziemi! Majki, Majki, uważaj!
O nie, jak nisko! Aaaa!
Aaaa! Eee, moja głowa! Majki, wstawaj!
Ała, ale wylot, twarde lądowanie mieliśmy strasznie.
No, nasz samolot się cały rozbił, zobaczcie, widzowie.
Ała.
Dobra, Majki, dawaj szybko uciekamy, bo ta wiedźma to wszystko zaplanowała jak nic. O, o, o nie, o nie, o nie, szybko uciekaj!
O nie! Słyszę ją, Niko! Szybko!
O nie, jest za nami, szybko uciekaj!
Chodźcie tu do mnie!
O nie, o nie, ja, ja się coraz gorzej czuję, o, to było to twarde lądowanie, było masakryczne, o nie,
Wow, ona czymś strzela, uważaj,
Zatrzymać
o nie,
Niko!
się!
ała! O, moja głowa, o, Majki, gdzie my jesteśmy?
Eee, nie mam pojęcia, Niko, ale się dziwnie...
Ej!
Ej!
To ta wiedźma!
Hej!
Wypuść nas! A.
<laughs>
Wypuść nas już!
Ej, przecież opuściliśmy Smilandię! Miałeś zostawić nas i wioskę.
I sobie tu będziecie siedzieć na zawsze.
Co?
<laughs>
Nie, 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 no wypuszczaj nas!
A, idę robić jakiś pyszny eliksir dla was. <laughs>
O nie, Majki, zostaliśmy uwięzieni, widzowie!
Eliksir? O nie. O, o, ja nie chcę tu być. O, jestem taki zmęczony.
Ej, no dobra, Majki, wstawaj, wstawaj!
O.
A, czy kręcę, widzowie, no jesteśmy uwięzieni, masakra. Ta wiedźma powiedziała nam, że jeżeli opuścimy Smilandię, to Smilandia zostanie, a jak nie opuścimy, to i Ją zniszczy. Opuściliśmy ją i ona nas złapała w kraty i będziemy tutaj sadzić wiecznie. I nikt nas nie uratuje.
E, ja już nie chcę tu być, Niko, naprawdę.
<laughs> Ja też nie chcę.
E, ja chcę do domu, na Smilandię, no.
Majki, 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 wstawaj, zobacz, kto przyszedł!
Co? Co?
Zobacz, kto przyszedł, no zobacz, kto przyszedł, zobacz!
Wiedźma? Eee, co? Ej, SmileSlow, co ty tutaj robisz? E,
Majki, Niko, a co wy tu robicie? Znalazłem! Ja wiedziałem, wiedziałem, że coś jest nie tak! Wiedziałem, znalazłem was!
Ej, on przyszedł nas uratować, on wiedział, że coś jest nie tak, słyszałeś?
tak, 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 tak. On wszystko wiedział, SmileSlow. Wow, dobra, idziemy.
Wow, no, no SmileSlow, jesteś niesamowity, to jest najlepszy przyjaciel nasz, Majki.
Tak jest. Okej, dobra.
Dobra, i co teraz?
Tylko e, jak, jaki ona ma dziwny dom, spójrz, Niko, tutaj.
Gdzie musimy iść, SmileSlow? Tak, tak, SmileSlow, gdzie trzeba iść, gdzie trzeba iść?
E, ona ma... Tak, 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 musisz nas zaprowadzić z powrotem na... Ej, ja słyszę jej śmiech, Niko, gdzieś tu.
Śmiech jej, aha.
Ej, ona zbiera warzywka.
E, widzę, widzę, tam! Tam jest, dobra, dobra, spokojnie.
E, wy!
O, o, o.
Zatrzymać się!
O nie, o nie, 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 SmileSlow! Uuu, szybko uciekajmy, uciekajmy!
Nie! Szybko, szybko, szybko.
Stójcie! Nie możecie mi uciec!
Eee...
O nie, o nie, no właśnie, gdzie my uciekniemy? Przecież to jest wielki las wiedźmy! Dobra, SmileSlow, musimy z nią
O nie, nie mam pojęcia, Niko.
Zatrzymajcie się!
walczyć! Dobra, musimy z nią walczyć, SmileSlow. Majki, razem, wszyscy we trójkę, walczmy z nią!
Chłopaki, macie miecze tutaj! Trzeba z nią walczyć, musimy to wygrać!
A? Tak, tak.
Ej, co?
Wow! Ej, on ma jakieś super miecze dla nas, dzięki SmileSlow!
Nie. Tak jest, teraz cię pokonamy, wiedźmo!
No dobra, to wiedźmo, dawajcie trzy, dwa, jeden, dawać na tą wiedźmę! A
Atak!
A macie wy!
masz! A masz, a masz!
Ej, czym ona bije?
Ej, jakąś różdżką bije, masakra!
Co to jest w ogóle? Wow, ej, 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 dobra, dobra.
Dawajcie w nią, dawajcie, dawajcie! O, wow, wow, wow! Ej, co to są za jakieś, ej, ej, jakieś plamy?
Ej, co to? E,
O co tutaj chodzi? Zobaczcie, widzowie, za sobą zostawiam jakieś plamy!
ej, o.
O nie, o nie, o nie!
Ej, rzeczywiście.
Ha!
Tylko żeby nic mi się nie stało! O, ja cię kręcę! Dobra, zregenerowałem siły, Majki! Dawaj, SmileSlow!
Ja też, Niko! E,
To nie będzie takie proste, jak wam się wydaje!
Lecimy znowu! Co? E, o co tutaj chodzi? Co ta wiedźma robi?
e, co ona wyprawia?
A...
Eee. O, co jej się stało?
Ej, Niko, widzisz to?
Ona się
E,
Ha, ha, ha,
powiększyła!
tak, jest ogromna,
ha.
Dobra, dobra,
co?
I co teraz?
dawajcie na nią! Ej, ona rusza swoim nosem!
O fu, jaki brzydki, jaką ma brodawkę tam wielką.
<laughs> Widzę właśnie. Dobra, dawajcie! Na nią! Bum, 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 bum!
A masz!
Wszyscy razem dawajcie!
A macie wy!
Bamas, masz! Ej, ona jakieś czary robi, ona jakieś czary robi, o co tutaj chodzi?
Wow, co to? O, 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 ile tych czarów!
O nie, o nie, dawajcie!
O nie.
Musimy dawać szybko przed nią ją rozwalić! Dawajcie, dawajcie!
Tak jest, dawać.
Dobra, dobra, jeszcze zaraz padaj!
O, e, Niko, ale my jej nic nie robimy.
Właśnie widzę!
E.
Dobra, padaj!
Wow, co to za czary?
Wszyscy razem musimy! Wszyscy razem w jednym momencie musimy uderzyć.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden i
A wy macie!
A masz!
Tak jest!
Jest! Udało nam się! Juhu!
Pokonaliśmy ją wspólnymi siłami!
Juhu!
Juhu!
Tak jest!
SmileSlow, uratowałeś nas, jesteś najlepszy, SmileSlow!
Nie mówiłem, żebyście nigdzie nie lecieli, no, beze mnie sobie nigdy nie poradzicie. Musimy być w SmileSlow Team, razem w ekipie, przyjaciele najlepsi.
No, właśnie, SmileSlow, jesteś najlepszy! Majki, jesteś moim najlepszym przyjacielem, będziemy żyć, będziemy żyć w Smilandii!
Tak! Wracamy do domu!
Juhu! Tak jest, jesteśmy uratowani, jesteśmy cali, wracamy do Smilandii i nic nam się nie stanie. Widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika, jeżeli wam się podobało. No i na razie, cześć!